3 stycznia, 21:51, 2022. Skojarzenie. Poczucie jasnowidza. Skojarzenie, że będzie albo już jest tunel 200 kilometrów pod morzem z Chin do Tajwanu. I Chiny robią go od kilku lat co najmniej i po prostu wjadą w Tajwan w jedną noc i przejmą. I będzie ciężko cokolwiek zrobić, bo siły będą wjeżdżać i wjeżdżać i wjeżdżać, że Tajwan po prostu padnie. Będą różne inne działania zaczepne od zewnątrz Tajwanu, ale to tunel spowoduje, że Tajwan padnie, a cały świat zadrży przed potęgą, która taki tunel i taki plan, niczym projekt Manhattan, mogła zrealizować. I strach przejdzie przez przywódców na myśl, co jeszcze Chiny mogą zrobić w ukryciu. Tam, gdzie Chiny wejdą, to już nigdy nie wyjdą. Przecież USA nie będzie bombardować centrów miast Tajwanu, gdzie nagle wjadą całe dywizje armii chińskiej. No to dzwonimy do Pawła.
Witam, witam.
No witam, witam. Paweł, słuchaj, jak się umawialiśmy, chciałem pokrótce omówić właśnie to poczucie, tą wizję, czy takie skojarzenie, czy poczucie, no ale choć ono było dość silne i chyba najbardziej takie kosmiczne i niesamowite, ale właśnie dzwonię do Ciebie dlatego właśnie, że jakby ta wizja stała się jakby tylko i wyłącznie dzięki Tobie, bo po prostu jakby No ty skontaktowałeś się ze mną, to było 3 stycznia.
No i teraz powiemy widzom, jak to było, bo wysłałem do Olafa SMS-a.
Mhm.
Było trzęsienie ziemi na Tajwanie, 6,2, takie mocne, 6,2, takie mocne trzęsienie ziemi i napisałem mu w SMS-ie, to co było zakryte, teraz się odkrywa.
Tak. Mhm.
No, takie zdanie napisałem, ciekawe.
No, no. No, no.
No i Olaf przeczytał to i przyszło mu przeczucie na temat Tajwanu, który jest naprawdę jedną z bardziej fascynujących przepowiedni, jaką też miałem okazję spotkać.
Tak, znaczy w sensie ona jest fascynująca, tylko właśnie ja się tego aż boję, bo to jest jakby tak brzmi kosmicznie, że...
Ale jest konkretna, tam są podane konkretne informacje o tym.
Znaczy tak, tylko że ja boję się tego, że to jest jakby już taki kosmos, że po prostu jakby, że ja się boję takiej kompromitacji, ale jakby nie aż tak bardzo, żeby tego nie upublicznić, jakby ja chcę na początku jakby się tak wybronić, jakby, że część poczuć się sprawdza, część może się nie sprawdzić jakby, nie, żeby no takie coś muszę dodać jakby, tak, że może to się sprawdzi,
Ale jak się sprawdzi, to będzie Mistrzostwo Świata w jasnowidzeniu.
no jeśli się sprawdzi, to tak, nie? Nawet jeżeli będę już dziadkiem i to się za 30 lat ktoś upubliczni, że...
Nie, to się nie sprawdzi za 30 lat, to się do roku czasu może już sprawdzić wszystko.
Ja wiem, ja chcę tylko powiedzieć, że załóżmy taką wersję long, nie? Czyli powiedzmy, że minie 30 lat, ja będę starym dziadkiem i nagle gdzieś wypłyną jakieś dokumenty, że Chiny planowały albo już drążyły, tak, ale tego jakby nie zrealizowały do końca albo nie użyły tego, tak, bo historia się inaczej potoczyła, to i tak wtedy to proroctwo będzie uznane jakby za spełnione, jakby, nie?
O, no to bardzo, bardzo ciekawa myśl mi teraz przyszła, tak przeczucie.
No.
Rzeczywiście, to można zweryfikować, można to zweryfikować w ten sposób, bo rzeczywiście, jeżeli drążyli ten tunel, to są jakieś dokumenty na ten temat, czyli ktoś ma wiedzę w Chinach na ten temat, że ten tunel jest drążony i można w to prosty sposób zweryfikować.
Mhm. No, myślę, że nie w taki prosty, bo to mogą być na razie dokumenty utajnione jakby, nie? To my na razie się możemy o tym nie dowiedzieć, bo...
Ale wielu inżynierów może mieć też informacje na ten temat, że taki tunel jest kopany. Jak w Ameryce kopali tunele, to takie podziemne i tak dalej, to też wypływały informacje, że bo mnóstwo jest tak samo tuneli podziemnych w Ameryce, to tak samo inżynierowie czy tamten, potem po kilku latach mówili, że takie tunele były kopane, a ten tunel w Chinach już jest kopany od lat 90., więc na pewno ktoś kiedyś ktoś komuś powiedział, pijąc, nie wiem, pijąc orężadę w barze i tak dalej, więc tą informację też można zweryfikować, jeżeli ktoś chce ją zweryfikować.
No tak, znaczy, no w sensie, bo ty masz jakby takie przekonanie, że to już jest od lat 90. Ja z kolei tutaj w SMS-ie napisałem, że jakby co najmniej jakby od kilku lat jakby, nie?
Zaczęli, tak naprawdę zaczęli na poważnie to robić kilka lat temu, ale plany i wszystko mieli już w latach 90. i powoli zaczęli to robić od lat 90.
No okej, no każdy ma swoje przekonania, więc jakby.
Ja mam takie przeczucie po prostu, że zaczęli to już robić wcześniej, myśleli już o tym, tylko to miało być na zasadzie pokojowo, bo to miał być, nie wiem, taka jakaś autostrada łącząca Chiny z Tajwanem. Ale teraz może powiedzmy widzom, o co chodzi. Może przeczytasz właśnie, jaka wizja przyszła. Czyli tak, było trzęsienie ziemi na Tajwanie 6,2, wysyłam do Olafa SMS-a i piszę zagadkowo, to co było zakryte, nagle się odkrywa. <laughs> No i sam jestem zdziwiony, Olaf mi przysyła właśnie SMS-a, gdzie coś na Tajwanie się odkrywa.
No tak. No to w sensie jakby, bo to już jakby na początku audycji ja puściłem właśnie tą przepowiednię właśnie, to proroctwo właśnie, czyli właśnie, że jest tunel jakby drążony, czy wydrążony, albo drążony jakby pod morzem, jakby z Chin do Tajwanu i że robią go od kilku lat i po prostu i to wszystko służy tylko jednemu celowi, tak, żeby w jedną noc po prostu jakby wjechać, żeby ileś dywizji po prostu wjechało w jedną noc jakby na Tajwan, że de facto to będzie jakby pozamiatane natychmiast, nie?
To może ja przeczytam.
Że nie będzie.
No to ja przeczytam, żeby widzom jeszcze teraz przybliżyć w trakcie naszej rozmowy.
No dobra, no to czytaj, no.
Olaf miał takie skojarzenie, że będzie albo już jest ten tunel, to tutaj napisał, że to jest tunel 200 kilometrów pod morzem i ten tunel był robiony, jest robiony z Chin do Tajwanu.
Mhm.
I według tutaj Olafa Chiny robią to od kilku lat co najmniej i wjadą w jedną noc. Wjadą w jedną noc, przejmą wszystko i cokolwiek będzie ciężko zrobić dla przeciwnika, czyli dla Tajwanu, żeby się obronić, bo siły będą wjeżdżać, wjeżdżać i wjeżdżać, no i Tajwan padnie. Tajwan padnie. I ja potem właśnie po przeczytaniu tego SMS-a, krótko po przyszło mi takie przeczucie, że uzupełniłem Olafa przeczucie swoim przeczuciem i napisałem mu w SMS-ie, że aha, i Olaf jeszcze pisał, że Tajwan padnie w jedną noc,
Mhm. Mhm. W jedną noc, tak.
a cały świat zadrży przed potęgą chińską. No, wszyscy będą w szoku, no, że Chińczycy coś takiego przygotowywali i nagle wjadą tam, tu się wszyscy spodziewają ataku z powietrza albo ataku z morza, a oni wykopali tunel między Chinami a Tajwanem i przez ten tunel po prostu i wszyscy się przerażą na świecie, co jeszcze Chińczycy mogli wymyśleć, co jeszcze
Tak. Tak, właśnie o to chodzi, że to jest kwintesencja właśnie, że cały świat jakby zadrży, że
mogli przygotować jeszcze dla świata.
tak, ale że w ogóle Chiny były w stanie jakby w ukryciu, tak samo jak projekt Manhattan Stany Zjednoczone kiedyś robiły, to tak samo Chiny były w stanie w ukryciu przez wiele lat coś takiego wymyśleć i zrealizować, tak? I potem w jedną noc, w ileś godzin Po prostu przejąć ten cały Tajwan w jakimś punkcie zwrotnym historii i jakby cały świat właśnie zadrży, że skoro byli w stanie coś takiego zrobić, to czy nie mają czegoś innego w zanadrzu
Co naszykowali dla innych krajów.
i prawda będzie taka, znaczy w sensie prawda, no w sensie to jest moje poczucie jakby, tak, że jedną lub dwie rzeczy faktycznie jeszcze będą mieli, a jedna z nich może być nawet w przestrzeni kosmicznej. Ale to są takie moje poczucia i ten, że jedną lub dwie rzeczy mogą jeszcze mieć, jedna będzie jakoś związana przynajmniej z przestrzenią kosmiczną. Ja w jaki sposób nie wiem, ale jakby tak czuję. Chcę tylko powiedzieć jedną rzecz, że po prostu, a nie, bateria jeszcze wytrzymuje, bo ja patrzę, ja przepraszam Państwa, tylko ja po prostu patrzę na baterię, czy ona wytrzyma, no to jeszcze myślę, że z 5 minut mamy, dobra. Okej, no to, no.
I do tego właśnie, co Olaf powiedział, przyszło mi przeczucie, że właśnie tunele są w Chinach, jest właśnie ileś tam tych tuneli i tam w tych tunelach podziemnych Chińczycy składują między innymi żywność.
Mhm.
Między innymi żywność gromadzą, ponad 50% światowych zapasów żywności jest gromadzone do silosów, do podziemnych silosów albo do podziemnych tuneli.
Tak, no. To jest właśnie smutne, to znaczy smutne, no.
Albo, no, tylko pytanie, po co gromadzi się takie ilości żywności? No wiadomo, ludność Chin jest duża, ale też zapasy żywności można gromadzić też ze względu na lockdowny, ale można też gromadzić ze względu na konflikt zbrojny, który będzie się chciało prowadzić.
Tak, ale też może być, że wystarczy mieć jakąś wiedzę, albo nawet nie trzeba mieć wiedzy, tylko po prostu załóżmy, że coś by się wydarzyło na świecie, co by sprawiło problem jakby z żywnością, to wtedy ten, który będzie ją dystrybuował, będzie miał de facto władzę nad światem. Tak? Czyli nawet jak Stany Zjednoczone zmienią te łańcuchy dostaw i tak, to i tak to zabezpiecza Chiny przed kolejną zmianą, tak, tych łańcuchów dostaw i tak będą jakby górą, bo będą miały po prostu większość żywności, jakby, nie?
No właśnie. To Chiny będą miały swoją żywność.
Więc jak będzie jakakolwiek katastrofa naturalna, czy z kosmosu, czy jakieś lodowce się roztopią, czy jakieś tsunami, czy cokolwiek się takiego wydarzy, czy jakaś ogromna susza i nieurodzaj, to wtedy mając tą żywność, jakby oni stają się jakby panami de facto nowej waluty, którą będzie żywność, tak? Bo w stanie potrzeby wtedy jakby ta waluta zyskuje na wartości, nie?
Ale tak się teraz zastanawiam, fakt faktem, naprawdę jeszcze takiej przepowiedni, z taką przepowiednią jeszcze nie miałem do czynienia i to jeszcze po napisaniu, <laughs> że trzęsienie ziemi na Tajwanie, odkrywa się to, co było zakryte.
<laughs> Tak.
I tu nagle stryk i magicznie, magicznie odkrywa się tunel między Chinami a Tajwanem. Do tego Olafowego SMS-a ja miałem takie przeczucie i napisałem tak: czuję, że tunel już jest.
Czuję, że tunel już jest, ten tunel wybudowany.
A ja pamiętam teraz, bo mi się wydawało, że jeden jest, a drugi jest z budowy. No, no.
Tak, bo to tam są dwa tunele, tam w dwóch kierunkach to po prostu idzie.
Tak, teraz mi się przypomniało, no.
Ja miałem takie przeczucie, że czyli do tego przeczucia najpierw piszemy trzęsienie ziemi na Tajwanie 6,2, odkrywa się to, co było zakryte, Olaf ma tutaj część tam wizji, część tutaj przeczucia, a potem do mnie przychodzi przeczucie i mówię, że czuję, że ten tunel już jest.
Mhm.
To dlatego te małe wysepki, bo ja próbowałem zlokalizować, próbowałem zobaczyć, gdzie ten tunel jest, w którym miejscu ten tunel jest i nagle spojrzałem na mapę i na tej mapie są tam takie małe wysepki. I te wysepki są po drodze z Tajwanu z Chin. Czyli ja odwróciłem kierunek z Tajwanu do Chin, bo są tam takie małe wysepki i pomiędzy tymi wysepkami właśnie ja tam zobaczyłem, że tam pod wodą jest właśnie ten tunel. I napisałem, tam mogą być te tunele, dwa tunele w jedną i w drugą stronę każdy.
Tak. Mhm. No tak, no.
Czyli w jedną stronę jest jeden tunel i w drugą stronę jest drugi tunel. No i napisałem rewelacja, no bo udało mi się zlokalizować, miałem takie przeczucie, że udało mi się zlokalizować dokładnie, gdzie jest ten tunel.
Znaczy tak, tylko że ja z kolei miałem właśnie wręcz przeciwnie, czyli właśnie, bo ty jakby go, ja może tutaj zrobię jakiś zrzut ekranu dla widzów jakby z mapą, gdzie tam Tajwan, Chiny i to wszystko jak to wygląda, bo ja z kolei miałem, że one są po linii prostej, wprost z Chin do Tajwanu po linii prostej, głęboko pod morzem, wiesz?
Tak, ale to się jedno z drugim pokrywa. Są, to jest w linii prostej, tylko to dokładnie się...
Tylko ty obstawiasz, że od strony wysep. No okej, dobra, no to każdy ma swoją wersję, nie?
Że to, tak, no ale to się jedno z drugim pokrywa, no bo to dokładnie jest w linii prostej, bo tam tylko jest w linii prostej, jak to przebiega, ale w tym sensie, że gdzie dokładnie ten tunel jest i on właśnie jest pomiędzy tymi wysepkami, ten tunel, pod wodą tam.
No, no. No, zobaczymy, czy ten, zobaczymy jakby, czy to się sprawdzi, a jeśli się sprawdzi, to daj Bóg, że szybko, a nie, że będę musiał czekać 20 lat jakby, nie?
Jak? No, myślę, że do roku czasu Chińczycy pokażą, na co Chiny stać na świecie.
No, no.
I są już, Chiny już szykowały się do końca zeszłego roku szyny, miałem powiedzieć szy po chińsku.
Sio, cio, no, sio, sio, <laughs> no.
Szy. Nie, nie, nie. Po chińsku słowo szy znaczy tak.
No, no.
Po chińsku słowo szy znaczy tak.
Słuchaj, bo jeszcze warto, no, no chcesz powiedzieć, no, mów.
Ale nie, ja to taki mały żarcik, ale chodzi o to, że ja myślę, że do końca zeszłego roku Chiny szykowały się do konfliktu zbrojnego, a w tym roku Chińczycy pokażą dopiero na co Chiny stać. A i odnośnie jeszcze tego mojego przeczucia do tego twojego SMS-a, to napisałem, że nie jest tunel dokończony, że jeden z tych tuneli nie jest dokończony do samego końca. Tam,
Tak, tak, właśnie jeden jest prawie zrobiony, a drugi jest w połowie zrobiony, nie?
tak, jeden jest zrobiony, a drugi jest Na drugi właśnie, że to i to są tam dwa tunele te podwodne i jeden biegnie w jedną stronę i w drugą stronę.
Mhm.
I ja czułem, miałem przeczucie, że to nie miało tak być, że to on miał służyć do możliwej inwazji, tylko to miało być po prostu, to miała być taka autostrada, a taka autostrada łącząca, tak, bo wtedy było takie, że pokojowy sposób, że miał być przyłączony Tajwan po prostu do Chin w pokojowy sposób, a okazuje się inaczej.
Mhm.
I to miała być taka autostrada dodatkowa łącząca Chiny z Tajwanem. No, taka autostrada.
Może takie były pierwotne plany jakby, nie? Tylko...
No właśnie, no, ja mówię, w latach 90. ci, co zaczęli budować, to ja mam takie przeczucie, że to miało być do wymiany handlowej, że to miało być usprawnić komunikację, żeby nie musieli latać samolotami, żeby mogli też jeździć samochodami.
Mhm.
Taka ogromna autostrada, dwie takie autostrady w dwóch kierunkach.
No, ale to zobaczymy, bo to jakby zobaczymy, czy to w ogóle to poczucie jakby się spełni, jakby, bo to już jest takie najbardziej kosmiczne poczucie, ale ponieważ jakby prowadzę ten kanał, to
Kosmiczne, nie kosmiczne. Ja wychodzę z założenia, że jeżeli ludzie budowali ten tunel, to ktoś komuś tam powiedział i to jest do sprawdzenia, to jest do sprawdzenia.
okej. A powiedzmy jeszcze jedną rzecz, bo właśnie ja chciałem...
Jeżeli ktoś ma takie możliwości, sprawdzić to.
No, ja chciałem powiedzieć jakby właśnie dlaczego zdecydowałem się tą audycję jakby zrobić, chociaż tam Paweł chciał też wcześniej, tam parę tygodni temu zrobić tą audycję, to faktycznie jakby poczułem wczoraj, że no trzeba to zrobić.
Czyli jednak może nadchodzi ten czas, co?
W sensie ja powiedziałem tobie tam, że po prostu czuję, że jest 1/3 szans, że to się może stać. Takie coś poczułem i dlatego stwierdziłem, dobra, okej, to kręcimy tę audycję, bo jest 1/3 szans, że coś takiego może być jakby i wtedy jakby nie chciałbym żałować, tak samo jak ostatnio żałowałem, że właśnie jakby nie zrobiłem audycji, że Rosja w jakiś taki prowokacyjny sposób jakby fejkowy zaatakuje Ukrainę, w sensie, że będzie taka prowokacja, nie? Że tam za 3 dni właśnie to się stanie i to się sprawdziło jakby, nie? Tak samo jak kiedyś jakby właśnie, że będzie szturm imigrantów za 2 dni, to teraz jakby pożałowałem, że od razu nie zrobiłem audycji jakby, tak? I teraz jak poczułem, że jest 1/3 szans, to stwierdziłem, no dobra, no to mimo iż to będzie totalny kosmos, nie? Prawie że nierealne, to stwierdziłem, że nie wytrzymam jakby, że muszę zrobić tę audycję, że najwyżej się nie sprawdzi, okej, ale jeżeli się sprawdzi, no to no to byłoby ciężko, że tak, nie zrobiłbym audycji, tak, a się okaże, że Chinole wjadą <laughs> w Tajwan, nie? W taki sposób, nie? Albo przynajmniej takiej, oni mogą nie wjechać, ale takie informacje mogą w ciągu najbliższych miesięcy wyjść, nie?
A to jeszcze...
Że jakieś takie plany były, tak? Spod wody czy coś.
No to Olaf, to wtedy po prostu jak to się wszystko z tym tunelem sprawdzi, to co było zakryte się odkrywa i to to naprawdę powiem ci, wtedy Mistrzostwo Świata w jasnowidzeniu to wtedy, ale poczekaj, jeszcze Czyli tak, czyli było trzęsienie ziemi 6,2 i potem ja tak napisałem, to co było zakryte odkrywa się, ty napisałeś tutaj to skojarzenie wszystko, potem ja ci kilka minut potem napisałem moje przeczucie, że właśnie zlokalizowałem dokładnie, gdzie są te tunele, czyli te tunele są tam, napisałem, to dlatego te małe wysepki po drodze z Tajwanu do Chin i te małe wysepki tam są pod tymi wysepkami tam właśnie są te dwa tunele i napisałem ci, że to nie jest jeden tunel, tylko ja widzę dwa tunele tam w dwóch kierunkach, To miała być autostrada taka, takie połączenie komunikacyjne.
No, zobaczmy, no. <laughs> Mhm. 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 Tak, ale też mówiliśmy, ale może weź powiedz jakby z tym, no.
Nie, ale jeszcze, bo do tego, oprócz do tego SMS-a, ja jeszcze skontaktowałem się z osobą, która jest tak samo osobą jasnowidzącą, która dopowiedziała mi kolejny puzzle do tego przeczucia.
Mhm.
To jest arcyważne.
No.
To jest arcyważne, ponieważ ta osoba powiedziała, że rzeczywiście widzi tam ten tunel, potwierdziła informację, że to zaczęli budować w latach 90.
No, no. Mhm.
i napisała i rozmawiała ze mną, że gdzie dopowiedziała kolejny puzzle w tym sensie, że gdzie dokładnie ten tunel jeszcze przebiega, czyli on, tak jak ty mówiłeś, biegnie w linii prostej z Tajwanu, z Chin do Tajwanu, tam na wysokości tych wysepek, to gdzie mi przyszło to przeczucie, a ta osoba jeszcze dopowiedziała, że najpierw biegnie prosto, czyli tak jak my to powiedzieliśmy, a potem idzie wzdłuż wyspy Tajwan, czyli ma taką literkę L.
Mhm.
Najpierw jest taka prosta linia, w linii prostej wszystko idzie z Chin do Tajwanu, a potem idzie w górę do Tajwanu, tam do połowy wyspy, czy tam połowa, czy 3/4 wyspy, tam bliżej, bo stolica Tajpej jest na północy, więc to idzie, nie wiem ile, też 200 kilometrów od wybrzeża tajwańskiego, tak żeby, no nawet więcej, ale 200, czuję 200 i po prostu 200 kilometrów i to wzdłuż idzie taka literka L, żeby nie tylko tutaj na południu wylądowali z tymi wojskami, ale żeby także mogli tym tunelem sobie przejść tam w stronę połowy wyspy albo 3/4 wyspy.
Mhm, mhm. No tak, tak, no.
Więc w tym momencie w jedną noc rzeczywiście są w stanie zająć całą wyspę, bo nie tylko przejdą na południe wyspy z daleka od stolicy, tylko jak tą literkę L przejdą także do tam w stronę północy. I to jest bardzo też ważna informacja.
Dobra.
I to trzy osoby, w sensie Olaf miał takie przeczucie, ja miałem przeczucie, jeszcze konsultowałem to z jedną osobą, która jest osobą jasnowidzącą i dopowiedziała kolejny puzzle, czyli to jest to, co ja mówiłem, że w grupie najlepiej pracuje się osobą właśnie, że jedna osoba jasnowidząca dostaje taką informację, druga osoba takie przeczucie i trzecia taką informację, taką intuicję ma.
No,
I to jest bardzo ciekawa przepowiednia, ponieważ to trzy osoby, każda z tych osób dopowiedziała puzzle po prostu tego.
no, znaczy, dla mnie to jest pocieszające, bo jeżeli się nie sprawdzi, nie, to sam nie będę <laughs> w tym.
To sam nie będziesz, to będą jeszcze dwie osoby. A jak się sprawdzi, to będzie tak jak mówisz, mistrzostwo świata.
No. No.
Ale to ja zachęcam widzów, no bo Są osoby, które mają znajomych w Chinach albo mają znajomych, którzy pracują z Chińczykami, w tym sensie, tak nie wiem, jako inżynierowie, którzy mogli wiercić po prostu, wiercić te podwodne tam tunele.
Ale słuchaj, bo to...
Zawsze ktoś może, jak ktoś chce to zweryfikować, ma pieniążki, ma zasoby i jest w stanie to zweryfikować, to czy popytać kolegów, czy jakichś znajomych, gdzie inżynierowie, bo ktoś zawsze przekazał informację taką, że te tunele były wiercone, ale jeszcze tutaj mamy ważną informację dla widzów, to co, no bo oprócz tego,
Dobra. Poczekaj, bo daj mi powiedzieć dwie rzeczy tylko, Paweł, bo tak, bo minęła 20 minuta, nie wiem, na ile starczy bateria, a warto jeszcze wspomnieć o tych dwóch rzeczach, czyli o tych dronach podwodnych i tak, o tych dronach i jeszcze o tym właśnie, że bardzo często jak w okolicach właśnie tych okolicach między Tajwanem a Chinami, to tam najczęściej dochodzi do tych incydentów, gdzie marynarka chińska przepędza te amerykańskie statki jakby, nie?
no to właśnie to miałem to powiedzieć. Dokładnie, dokładnie. I z jakiego powodu, dlaczego zawsze Chiny przepędzają dokładnie na tych terenach marynarkę wojenną Ameryki?
Tak. No
Dlaczego? Z jakiego powodu? No i właśnie nam przyszło, z jakiego powodu.
tak, że to jest może, że może to jest jakby, wiadomo, że jest starcie tych geopolitycznych sił, ale być może jakby ktoś wyciągnął taką statystyczną, taką średnią jakby z tych wszystkich incydentów, to by się okazało, że jakby w danym rejonie jest ich najwięcej, bo właśnie tam najbardziej są niechciani ci Amerykanie i tam właśnie może być to, co oni tam starają się ukryć jakby, nie?